Zemsta kapitana Hashimoto. Kiedy szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku I pięćdziesiąt osiem pod dźwięki pożegnalnego marsza wyruszał z bazy morskiej w Kure na swój ryzykowny rejs, dowódca tego okrętu, Mochitura Hashimoto, miał jak najbardziej pesymistyczne przeczucia. Był to bowiem okres, w którym jedynie wiarą w posłannictwo Japonii i nadzieją na pomoc bogów próbowano równoważyć tę przewagę, jaką na morzu i w powietrzu zdołali sobie zapewnić Amerykanie. W tym czasie zbyt często okręty podwodne, które wyruszały z nielicznych baz, nie powracały do nich już nigdy. Nawet więc na tym krótkim odcinku od Kure do zatoki Tokuyama, w bezpośredniej bliskości ojczystego lądu, Hashimoto nie zaniedbał niczego, aby zabezpieczyć się przed ewentualnym nagłym atakiem wroga. I pięćdziesiąt osiem posuwał się wolno zygzakiem, węszył radarem, wsłuchiwał się w morze szumonamiernikiem, wychwytywał z powietrza każdy sygnał radiowy wróżący niebezpieczeństwo. Rejs do Tokuyama minął jednak bez przygód. Nocą w zatoce odbyła się mała uroczystość. Załoga I pięćdziesiąt osiem była już nieraz świadkiem takiej ceremonii, za każdym jednak razem przeżywała ją na nowo. I pięćdziesiąt osiem nie był bowiem zwykłym okrętem podwodnym. W zespole Konho chodził już kilkakrotnie i ataki przy użyciu żywych torped nie były dlań nowością. Dziś mieli przyjąć na pokład nowych śmiałków, wiernych synów Tenno. Stali na nabrzeżu, w blasku gwiazd widać było ich powłóczyste, odświętne stroje. Pod gładko golonymi czaszkami błyszczały ciemne oczy, wargi ściskały się w wąską szczelinę. Wchodzili na okręt otoczeni najwyższym szacunkiem, należnym jedynie bohaterom. Tu w Tokuyama przeszli przeszkolenie w kierowaniu torpedami, które ich ręce miały niezawodnie poprowadzić ku wrogim celom. Dziś mieli wyruszyć w drogę, aby wykonać zadanie ciążące na nich z chwilą zgłoszenia się do zespołów samobójczych. Uroczystość ma się ku końcowi. Czas nagli, okręt musi wyruszyć, zanim blask słońca nie odsłoni tajemnic dzisiejszej ceremonii. O świcie I pięćdziesiąt osiem udał się w drogę, mając na swym pokładzie o sześciu członków załogi więcej. W cieśninie Bungo dowódca zarządził próbne zanurzenie. Naprawiono zauważone usterki, usunięto braki i podwodny okręt ruszył ku liniom komunikacyjnym wiążącym Saipan z Okinawą. Tej nocy, pierwszej nocy niebezpiecznego rejsu, okrętowa stacja radarowa wykryła silny zespół bombowców B dwadzieścia dziewięć zmierzających w przeciwnym niż I pięćdziesiąt osiem kierunku. Księżyc z wysoka rzucał płaski blask na ciemną, zagadkową otchłań morza, kryjącą tysiące niespodzianek, z których jedną stanowił I pięćdziesiąt osiem. Nocą odżywały wszystkie okręty podwodne znajdujące się na morzu. Noc stanowiła okres ich najintensywniejszego życia. W dzień kładły się na dno lub posuwały się w zanurzeniu, od czasu do czasu macając horyzont peryskopem. Dzień był dla załogi okresem względnego odpoczynku. Tego dnia o świcie, a więc tuż po kolacji, załoga I pięćdziesiąt osiem uczciła uroczystym toastem sześciu ludzi, którzy mieli przynieść sławę sobie i okrętowi, a cesarstwu zwycięstwo. Szóstego dnia rejsu, dwudziestego drugiego czerwca, była pełnia. Srebrzysta noc stwarzała wymarzone warunki do ataku.
Dowódca spędził całą noc na pomoście bojowym, oczekując pojawienia się przeciwnika. W tym miejscu, między Okinawą a Guam, ruch był w tym czasie niezwykły i należało oczekiwać, że lada chwila radar zamelduje o ukazaniu się podejrzanego echa. Wbrew oczekiwaniom i najgorętszym pragnieniom Hashimoto, noc nie nastręczyła okazji. Pięć dni później I pięćdziesiąt osiem podszedł zgodnie z otrzymanym rozkazem ku linii Guam-Leyte. Tu trzeba było być szczególnie ostrożnym. O godzinie piątej trzydzieści amerykański samolot zmusił okręt do głębszego zanurzenia się i przez dłuższy czas I pięćdziesiąt osiem nie odważył się podejść ku powierzchni. Dopiero o godzinie czternastej niecierpliwość Hashimoto wzmogła się do tego stopnia, że zarządził wynurzenie się na głębokość peryskopową. Dowódca miał powody ku temu, by być zadowolonym ze swej decyzji. Przed nimi szedł, nie podejrzewając niczego, duży statek, najprawdopodobniej zbiornikowiec. Oczy przywykłe ostatnio do gładkiej i pustej przestrzeni morza z lubością wpatrywały się w zarysy nieprzyjacielskiego statku. Urzeczony tym widokiem Hashimoto ryzykownie przedłużał czas obserwacji. Jak wielkie było to ryzyko, dowódca zorientował się dopiero w chwili, gdy w okularze peryskopu pojawił się kształt niszczyciela, nieoczekiwanie komplikujący sytuację. Kierowcy torped, przygotować się do ataku, powiedział, z trudem ukrywając podniecenie. Przygotować wszystkie aparaty, uzupełnił poprzedni rozkaz, którego treść niedwuznacznie zapoznawała załogę z sytuacją. W tej jednak chwili Hashimoto wiedział już, że z aparatów tych nie skorzysta. Szumonamierniki nie należały do przyrządów precyzyjnych, a przeprowadzenie ataku bez dokładnej znajomości pozycji niszczyciela byłoby niewybaczalną głupotą. Wyjście musiało być tylko jedno i Hashimoto zdecydował się na nie. Kierowcy torped numer jeden i dwa, uwaga! Numer dwa gotów, zameldował w słuchawce młody głos. Dowódca się niecierpliwił. Numer jeden wciąż jeszcze nie meldował swej gotowości. Tam na powierzchni każda sekunda zmieniała położenie obu jednostek. Czekać nie można było. Ostatecznie numer dwa pójdzie jako pierwsza torpeda. Kurs sześćdziesiąt stopni, szybkość dwadzieścia. Gotów. W słuchawce telefonu zadygotał silnik żywej torpedy. Dowódca dał sygnał. Człowiek oderwał się od okrętu i stanowiąc nieodłączną część podwodnego pocisku, pomknął ku wskazanemu celowi. W dziesięć minut później ruszyła torpeda numer jeden. Teraz dopiero czas powlókł się żółwio. Hashimoto wpił palce w uchwyty peryskopu, w milczeniu śledząc bieg wskazówki zegara. To oczekiwanie przechodziło granice jego cierpliwości. Głębokość peryskopowa. Szkwał podnosił pył wodny i zasłaniał okręt w peryskopie. Ocean wydawał się pusty, ale Hashimoto wiedział, że to tylko złudzenie. Gdzieś tu za chwilę rozegra się tragedia. Ocean otworzy swe czeluści, wchłonie w siebie setki ludzi i tysiące ton stali, po czym szkwał przykryje wszystko. W pięćdziesiątą pierwszą minutę ocean wytrysnął wybuchem. W dziesięć minut później nastąpił drugi. Najstarszy z marynarzy, mechanik Kawabe, zdjął czapkę. Kusigo i Hasari odeszli w krainę bogów, powiedział szeptem.
W dwadzieścia dni od wyjścia z Kure na okręcie zabrakło owoców i świeżych jarzyn. Pozostała tylko niewielka ilość cebuli. Jej przykra woń, zmieszana z kwaśnym zapachem wyziewów z akumulatorów, stawała się nieznośna. Noc odświeżała powietrze, a dzień przeznaczony na odpoczynek wypełniał pomieszczenia obrzydliwym odorem. Zadanie nie było wypełnione do końca i okręt musiał nadal pełnić służbę. dwudziestego dziewiątego czerwca u Hashimoto zameldował się mechanik. Jak długo będziemy w zanurzeniu? Zapytał dowódcy. Około dwóch godzin. Kawabe ucieszył się. To dobrze, to bardzo dobrze. Mamy uszkodzenie diesli, które w tym czasie zdążymy usunąć. Mętne światło sączyło wewnątrz okrętu słaby blask. Charakterystyczny dźwięk poruszanych sterów kierunkowych i głębokości, monotonny rytm zegarów, duszne, gorące powietrze, wszystko to działało usypiająco. Dwie trzecie rozebranej do naga załogi spało na torpedach i workach z ryżem. Hashimoto, korzystając z chwili względnego spokoju, poszedł do mesy. Zaledwie zdążył ułożyć się do snu, kiedy nieludzki, przeraźliwy krzyk poderwał go na nogi. Krzyk urwał się nagle, tak jak i nagle się pojawił. Dowódca przeszedł do centrali. W otwartym otworze wodoszczelnej grodzi stał jeden z kierowców żywych torped z pobladłą twarzą. W przerażonych oczach tkwił niesamowity lęk. Usta poruszały się, wymawiając wciąż jedno i to samo słowo. Hashimoto musiał się wsłuchać, aby zrozumieć jego sens. Szczur! Szczury! To była plaga okrętu. Szczury czuły się w nim wspaniale i żadne z dotychczasowych środków nie były w stanie ich zwalczyć. Bezczelność ich była tej miary, że wystarczyło zasnąć, aby któryś z nich najspokojniej w świecie zabrał się do konsumowania odsłoniętej kończyny. Hashimoto powrócił do mesy z dziwnym wrażeniem. Oto człowiek, który nie boi się śmierci, przeraził się szczura. A więc śmierć nie jest najstraszniejsza, pomyślał pogrążony we śnie. Zgodnie z rozkazem Bosman obudził dowódcę o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści. Hashimoto wstał, pomodlił się przed okrętowym ołtarzem i wyszedł na pomost. Oficer wachtowy zameldował mu, że w czasie jego służby nie zaszło nic godnego uwagi. Wiedziony jakimś przeczuciem, Hashimoto nagle rozkazał. Wszyscy na wachtę! Głębokość osiemnaście metrów, szybkość jedenaście węzłów. Noc była ciepła i parna. Księżyc wypłynął wysoko i rzucał od wschodu jasny blask. Warunki do ataku wymarzone. Przygotować radar. Antena radaru przekuła powierzchnię oceanu i snopem promieni omiotła horyzont i niebo. Samolotów nieprzyjaciela nie wykryto, zabrzmiał meldunek. Załoga na stanowiska, manewrowe do wynurzenia. Hashimoto poczuł nagły przypływ energii i chęć zdecydowanego działania. Silniki gotowe, ster gotów, balasty gotowe. W ciągu jednej minuty ze wszystkich stanowisk popłynęły meldunki o gotowości. Do wynurzenia! Szas balastów głównych. Syk sprężonego powietrza był potwierdzeniem wykonania rozkazu. I pięćdziesiąt osiem wysunął się na powierzchnię. Świeży powiew wionął w zatęchłą atmosferę pomieszczeń. Dla zaoszczędzenia sprężonego powietrza balasty przedmuchano za pomocą pomp. Hashimoto zrobił pierwszy krok w kierunku pomostu bojowego, kiedy nagle oficer nawigacyjny zameldował.
Kąt kursowy prawo dziewięćdziesiąt. Prawdopodobnie nieprzyjacielski okręt. Dowódca przywarł oczyma do lornetki. W kierunku, w którym wskazywał oficer nawigacyjny, na tle świetlistej dróżki księżycowej widniała wyraźnie czarna plama. Hashimoto nie namyślał się ani chwili. Do zanurzenia! Hashimoto z napięciem wpatrywał się w ciemną noc. Widzę okręt, powiedział nagle i szybko, jak gdyby w obawie, że zjawisko, którego był świadkiem, nagle rozwieje się w ciemności. Przygotować aparaty torpedowe. Kierowcy torped na stanowiska. Była godzina dwudziesta trzecia zero osiem. Zanim cień przysunął się na dogodną odległość, I pięćdziesiąt osiem był gotów do oddania salwy sześcioma torpedami. Nieprzyjaciel najwyraźniej nie przeczuwał niebezpieczeństwa, sunął wprost na nich. W pewnej chwili Hashimoto zadrżał. Jeśli to był niszczyciel, to w każdej chwili role ich mogły się zmienić. Noc przykrywała zarysy okrętu i niemożliwością było rozpoznanie jego klasy. Szumonamiernik wciąż jeszcze nie pozwalał na ustalenie mocy maszyn. Wewnątrz I pięćdziesiąt osiem panuje napięta oczekiwaniem cisza. Przyćmione światła kryją twarze załogi i jedynie drżący głos dowódcy mówi wszystkim, że to, co ma stać się za chwilę, będzie wydarzeniem niecodziennym. Okrągły, ciemny kontur zmienia się w wyraźny trójkąt. O godzinie dwudziestej trzeciej zero dziewięć dowódca wyjaśnił. Strzelać będziemy salwą z sześciu aparatów. Kierowca torpedy numer sześć na stanowisko. Kierowca torpedy numer pięć przygotować się do zajęcia stanowiska. Potężny cień rósł wraz z narastającym szumem śrub. Musiał to być pancernik lub co najmniej ciężki krążownik. Jego potężna sylweta rysowała się groźnie w okularze peryskopu. Odległość zmniejszyła się do trzech tysięcy sześciuset pięćdziesięciu metrów. Księżyc oświetlał wieże pancerne, z których wysuwały się długie palce dział. Hashimoto był teraz pewien, że tuż przed nim przesuwa swoje cielsko potężny pancernik Idaho. Kiedy kolos zbliżył się na odległość tysiąca trzystu siedemdziesięciu metrów, dowódca zarządził dodatkowy manewr, poprawiając kąt kursowy do sześćdziesięciu stopni. Moment ataku zbliżał się nieuchronnie. Aparaty torpedowe, uwaga! Chwila naprężonej ciszy. Oczy załogi wpatrzone w dowódcę, postacie zgięte w pół, pochylone, jak gdyby nie torpeda, lecz załoga miała zaraz skoczyć na wroga i przegryźć mu gardło. Pal! I znów każda minuta wiecznością. Na wysokości dziobowej, a w parę sekund później na wysokości rufowej wieży artyleryjskiej wzbiły się w górę wysokie słupy wody i potężne wybuchy przyniosły wieść o zwycięstwie. Okręt, jak raniony koń, zatrzymał się w biegu, stanął, jak gdyby nie zdając sobie sprawy z tego, co zaszło. Nagle trzy, a następnie nowych sześć wybuchów wstrząsnęło I pięćdziesiąt osiem. Bomby głębinowe! Hashimoto był spokojny. Wiedział, że tonący kolos zajęty jest teraz bardziej sobą niż napastnikiem. Na atak bombami głębinowymi nie mógł sobie pozwolić. Eksplozje na pancerniku! Uspokoił załogę i nadal wpatrywał się w tonący okręt. Kiedy wydawało się, że pancernik utrzyma się jeszcze dłuższy czas na wodzie, dowódca zarządził zanurzenie dla załadowania nowych torped. Pod wodą hydroakustyk zameldował, że szum śrub ustał zupełnie. I pięćdziesiąt osiem wyszedł na powierzchnię. Ocean był pusty i jedynie blask księżyca pełzał leniwie po falach, niewzruszony tragedią, której przed chwilą był świadkiem.
W trzy dni po storpedowaniu okrętu I pięćdziesiąt osiem przyjął następujący sygnał węzła łączności zwiadu Yawata. Intensywna praca nieprzyjacielskich radiostacji wskazuje na to, że znaczne siły biorą udział w poszukiwaniu zaginionego okrętu. W tym czasie Hashimoto nie wiedział jeszcze, że w rozpoznaniu wrogiego okrętu popełnił błąd. Zatopiona przez niego jednostka nie była pancernikiem Idaho, lecz ciężkim krążownikiem Indianapolis. Osłabiło to wagę zwycięstwa, ale tylko na pewien czas. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Hashimoto dowiedział się, że Indianapolis był tym właśnie okrętem, który dostarczył do Tengan na Wyspach Marshalla jedną z najsilniejszych części pewnej bomby. Bomba ta z napisem Podarunek za duszę zaginionych członków załogi Indianapolis zrzucona została szóstego sierpnia z samolotu B dwadzieścia dziewięć na ulicę Hiroshimy. Dopiero w cztery lata po storpedowaniu okrętu Hashimoto mógł święcić pełen triumf swej zemsty. Żywe torpedy nie spełniły pokładanych w nich nadziei. Amerykańskie lotnictwo i flota wojenna tropiły japońskie okręty podwodne. Ulepszona taktyka walki, wzmożona czujność i ostrożność zmniejszyły do minimum listę ofiar żywych torped. Ich udział w wojnie nie zdołał zmienić sytuacji. Zastanawiające jest, że nikt z kierowniczych osób ówczesnej Japonii z boskim Tenno na czele nie pomyślał ani przez chwilę, że szaleńcze wysyłanie młodych ludzi na nieuniknioną śmierć jest po prostu zwykłym morderstwem.